Witaj! Wspaniałe wiadomości! Budzisz się z hipnozy. Przeżywasz apokalipsę, co oznacza ujawnienie, odkrycie prawdy i koniec, zakończenie. Teksty i filmiki procesu ujawniają, opisują i osłabiają Twoją egostrukturę, ale to Ty sam rozpuszczasz Twoją egostrukturę. Masz potęgę, masz siłę, pochodzisz z wymiaru rzeczywistości. Wibracje ego stworzyły w Twojej egzystencji duchowej swoją egostrukturę. Struktura ego w Tobie stwarza potężny stan hipnozy z iluzjami o ludziach, ziemi i wszechświecie. Twoja egostruktura w Twojej egzystencji duchowej ukrywa przed Tobą, kim naprawdę jesteś. Twoja egostruktura w egzystencji duchowej izoluje Ciebie od wszystkich innych ludzi i izoluje Ciebie od wymiaru rzeczywistości. Żyjesz w świecie iluzji, przeżywasz wszystkie egzystencje życiowe, które kiedykolwiek istniały w hologramie, razem z zaprogramowanymi osobowościami, które łączą się z każdą egzystencją życiową i razem z zaprogramowanymi ludzkimi ciałami, które łączą się z każdą egzystencją życiową, która istnieje w hologramie na Ziemi. Wibracje ego stwarzają ludzkie ciała, twoje ludzkie ciała. Płaczą, krzyczą, wymiatują, mają biegunki, krwawią, łamią się, stwarzają odparzenia, odmrożenia. Twoje ludzkie ciała zawierają narządy zmysłów, słuch, węch, dotyk, smak, żebyś odczuwał i odbierał świat iluzji jako rzeczywistość. Twoje ludzkie ciała, uwaga, mają zaprogramowane receptory bólu. Ogromne zboczenie w wymiarze rzeczywistości, receptory bólu po to, żebyś odczuwał ból, jak przeżywasz choroby, jak przeżywasz uszkodzenia ciał w wypadkach, katastrofach, wojnach, atakach terrorystycznych. Twoje ludzkie ciała są stwarzane przez wibracje ego i składają się z miliardów mikrohologramów zaprogramowanych, żeby stwarzać wszystkie zaprogramowane choroby we wszystkich Twoich egzystencjach, żeby stwarzać procesy starzenia się ciał we wszystkich Twoich egzystencjach i żeby stwarzać ciała śmierć według planu zaprogramowanego do Twojej egzystencji, którą przeżywasz.
Ty nie jesteś swoim ciałem. Ty masz ciało stworzone przez wibracje ego. Ty nie wybrałeś tego ciała, nie miałeś żadnego wpływu, bo żyjesz w świecie iluzji, w którym wibracje ego stwarzają wszystko, a więc i ciała. W świecie iluzji panuje główna zasada. Wibracje ego stwarzają w świecie iluzji psychiczne i fizyczne cierpienie. Po to, żebyś ty przeżywał psychiczne i fizyczne cierpienie. W świecie iluzji istnieją depresje poporodowe. W depresjach poporodowych tak zwana mama nie chce swojego dziecka, odpycha swoje dziecko, nie chce mieć nic do czynienia z tym dzieckiem. Czuje w głębi siebie, uważa, że ona nie ma żadnych uczuć macierzyńskich, żadnych więzów do tego dziecka, że to dziecko nie pasuje z nią, to nie jest jej dziecko. I ma rację. Głęboka chwila świadomości ludzkiej, bo to nie jest dziecko tej matki. Dzieci są stwarzane przez wibracje ego. Otoczenie tej kobiety ocenia ją jako odchylenie, jako zboczenie w egzystencji, w środowisku, w którym żyje. Gdyż kobieta nie ma macierzyńskich uczuć, odpycha swoje własne dziecko. Ale reakcja otoczenia jest odchyleniem i zboczeniem. Reakcja tej kobiety jest chwilą przepływu świadomości, gdyż ta kobieta ma rację. <laughs> Nie ma dzieci w świecie iluzji, są tylko ciała stwarzane przez wibracje ego. Im więcej obserwujesz struktury w świecie iluzji, w którym jesteś, tym szybciej osłabia się twoja ego struktura, tym szybciej prowadzisz do jej upadku. Ciąże, sama nazwa ciąży, że coś ciąży, są odchyleniem, zboczeniem. Ciąże są zboczeniem w wymiarze rzeczywistości. Obserwuj kobiety w ciąży, obserwuj ich ciała, potężne brzuchy, które nagle wyrastają z ciał, które zniekształcają zupełnie strukturę ciała, które jasne, ogromne brzuchy, które pokazują, że tu jest odchylenie, tu się toczy jakiś zboczony proces, który odbiega od normy, który odbiega od rzeczywistości i mają rację.
Ci, którzy tak myślą, gdyż ciąże są stwarzane, jak wszystko w świecie iluzji, przez wibracje ego. Wszystkie dolegliwości kobiet w ciąży, które mają, są stwarzane przez wibracje ego, dlatego, że wibracje ego stwarzają cierpienie fizyczne i psychiczne. Wszystkie teorie o powstawaniu dzieci, teorie o spermie męskiej, o plemnikach, o jajach kobiecych, o wytryskach, o spermie, która wędruje do jaja, się z nim spotyka i wtedy tworzy się embrio, dziecko, które będzie kiedyś dorosłe. Wszystko to jest iluzjami stworzonymi przez wibracje ego, stworzonymi w strukturach uczonych, którzy podnieśli te teorie, którzy niby zauważyli to w swoich instrumentach, jak obserwowali ludzkie ciała. To są projekcje ich wewnętrzne, ego struktury, w które ty też wierzysz i ty je też powtarzasz. Żyjesz w świecie iluzji, gdzie wszystko jest stwarzane przez wibracje ego. <laughs> Ciała ludzkie w świecie iluzji są stwarzane przez wibracje ego i wibracje ego stwarzają cały czas nowe ludzkie ciała, jak w fabrykach. Wibracje ego w świecie iluzji, w którym żyjesz, używają innych ciał, ciał kobiet, które już stały się duże, <laughs> które są dorosłe, do produkcji swoich nowych ciał. Wibracje ego stwarzają nowe zarodki, które będą ciałami ludzkimi w ciałach kobiet. I to są te zarodki, które rosną, które powodują to, że brzuch rośnie i staje się odchyleniem, zboczeniem w normie w proporcji do ciała i pokazuje jasno, że tu ma miejsce jakiś proces, który jest odchyleniem i zboczeniem. Wibracje ego stwarzają w ciałach kobiet nowe ludzkie ciała. Wibracje ego programują narządy zmysłów w tych ciałach i wszystkie wewnętrzne organy. Wibracje ego programują i stwarzają zakłócenia chromosomów, wady genetyczne, jeżeli to wchodzi w programowanie w tej egzystencji. Inaczej ciała ludzkie <laughs> stwarzane przez wibracje ego rosną w ciałach kobiet, brzuch się powiększa i następuje czas na to, żeby przeprowadzić specjalnym mechanizmem, wyprowadzić te ciała z kobiet organizmu. I wtedy jest poród. Poród pewien wylewu krwi i pewien pełen bólu, który jest traumatycznym przeżyciem dla tej kobiety, w której ciele zostało stworzone to nowe ciało przez wibrację ego. Cała trauma, każda trauma w świecie iluzji Ból i cierpienie fizyczne i psychiczne są znakiem, że toczy się proces stworzony przez wibrację ego. Nowe ciało ludzkie zostaje wyprowadzone na zewnątrz z ciała kobiety w traumatycznych przeżyciach. To nowe ciało stworzone przez wibrację ego jest podobne z wyglądu do tych dwóch ciał dorosłych, które mają odgrywać rolę zaprogramowaną jako rodzice. To podobieństwo zostało zaprogramowane, żeby rodzice mieli potwierdzenie, byli przekonani, patrząc na to dziecko, że to dziecko zrobili oni, bo jest do nich podobne. Żeby byli przekonani, że to jest ich dziecko, które się urodziło. Nowe dziecko, które przyszło na ten świat, które nigdy na tym świecie nie było i którego oni zostali rodzicami i które oni zrobili. A dziecko jest ciałem stworzonym przez wibrację ego, stworzonym w ciału kobiety, wyprowadzonym na zewnątrz i dołączonym do jakiejś duszy, do jakiejś egzystencji duchowej na ziemi w hologramie, która przeżywała już wszystkie egzystencje ludzkie, które kiedykolwiek istniały w tym hologramie. Obserwuj ciała tych tak zwanych babysów, noworodków, które się pojawiają. Jak bezwładne są, niezdolne do życia, nie mają koordynacji, wydają z siebie dziwne dźwięki, jakie są niespokojne w sobie, jakby cierpiały, płaczą, krzyczą i cierpią, bo każda istota w świecie iluzji przeżywa fizyczne i psychiczne cierpienie. Te nowe ciała, ich bezwładność, ich niezdolność do życia są znakiem, że są stworzone przez wibrację ego, gdyż w wymiarze rzeczywistości nie potrzeba żadnych innych ciał, żeby życie powstało, gdyż w wymiarze rzeczywistości każda żyjąca egzystencja jest zawsze zdolna samodzielnie do własnej egzystencji. Te nowe ciałka, babysy, które się pojawiają, tak zwane, trzeba się nimi zajmować, je trzeba karmić, je trzeba oczyszczać z moczu, z kału. One są zaprogramowane, że będą rosły, one są zaprogramowane, że będą chore i na jakie choroby. One są zaprogramowane, że jeżeli to wchodzi w skład tej egzystencji, będą kiedyś znowu stare za jakiś czas i znowu. Tak jak teraz. Będzie ich trzeba myć, oczyszczać z moczu, z kału, trzeba będzie ich karmić i nie będą zdolne do samodzielnej egzystencji. I w momencie, kiedy zostało to zaprogramowane, przestaną egzystować. Żyjesz w świecie iluzji, <laughs> stworzonym przez wibrację ego.
Te dwie osoby, które sądzą, że zostały rodzicami, dostały nową funkcję w świecie iluzji. Teraz będą się zajmować nowym ciałem, które zostało stworzone przez wibrację ego. To zajęcie zabierze im dużą część ich egzystencji, w której w tej chwili są. To zajęcie będzie ich drenować z energii. To zajęcie będzie fizycznym i psychicznym cierpieniem. Żyje w świecie iluzji. Nieświadomi rodzice, <laughs> którzy sądzą, że się urodziło im nowe dziecko, które oni zrobili i które nigdy na tym świecie nie było. Wożą w swoich wózkach dzieci wokół ciebie. Oglądaj świat iluzji, w którym jesteś i więcej widzisz struktury ego i co naprawdę się tutaj dzieje. Tym szybciej osłabia się twoja ego struktura, tym szybciej prowadzisz do jej upadku. To, co tak zwani rodzice robią, wożąc w wózkach, <laughs> jak sądzą swoje dzieci, wożą w zasadzie nowe ciała ludzkie, nowe ludzkie ciało stworzone przez wibrację ego w ciele kobiety, które zostało dołączone do jakiejś egzystencji ludzkiej, która przeżywała już wszystkie egzystencje w tym hologramie i której nic nie można nauczyć o świecie iluzji. Żyje w świecie iluzji zasadami. Wibracje ego stwarzają cierpienie, żeby się przeżywał. Ciała ludzkie posiadają kostium skóry z twarzą, z włosami. Kostium skóry jest po to, żeby ukryć, czym naprawdę ciała ludzkie są, z czego naprawdę ciała ludzkie się składają i że są stworzone przez wibrację ego. Ciała ludzkie składają się przecież z mięsa, z kości, z żył, krwi i nerwów, <laughs> przewodów nerwowych. Z tego składają się ludzkie ciała. Krew, kości, mięso, żyły, przewody nerwowe są strukturami ego, które stwarzają w tych ciałach wszystkie choroby i które stwarzają ich procesy starzenia się. Żyję w świecie iluzji. W czasie wypadków i katastrof, wojen, ataków terrorystycznych, kiedy ludzkie ciała, skóra zostaje uszkodzona, następują ciekawe reakcje. Kiedy skóra przestaje ukrywać, co jest w jej wnętrzu <laughs> i zostaje uszkodzona, i to, co jest wewnątrz, staje się jasne, widoczne dla otoczenia. Wszyscy przeżywają dramatyczne uczucia, uczucia obrzydzenia na widok, co jest w tym ludzkim ciele pod skórą. I ten widok, i to, co naprawdę jest, i ich uczucia są znakiem, że ciała ludzkie są stwarzane przez wibracje ego.
Żyjesz w świecie iluzji. Budzisz się z hipnozy. Im więcej jesteś świadomy i obserwujesz ego struktury, tym szybciej prowadzisz do osłabiania i upadku twojej ego struktury. Jak twoja ego struktura upadnie, będziesz przeżywać wymiar rzeczywistości. W wymiarze rzeczywistości postanowisz sam, jaką formę egzystencji chcesz mieć i co chcesz przeżywać. Proces trwa. Miłego dnia! Chociaż dni są iluzją.